Cześć kochani, witam Was bardzo serdecznie na moim kanale. Chciałam Wam pokazać dzisiaj album, jaki robiłam dla mojej klientki z okazji jej urodzin, taki, taki surprise, taka niespodzianka. E, album e, już taki robiłam na warsztatach u Ani, znaczy robiłam bardzo podobny i tutaj też korzystałam z warsztatów Ani z kanału Ania Tworzy. E, album ma czternaście na dwadzieścia centymetrów i grzbiet ma pięć centymetrów. Taki e, album podobny robiłam właśnie te, ten Carols in the Snow na tych warsztatach e, w Krakowie. Tutaj użyłam e, do obicia okładki z Craft O'Clock. Bardzo mi się podobała ta okładka, fajnie się z nią pracuje. I użyłam kolekcji Mintaya Lady. Na, na tutaj na okładce widzicie fabrykowe tekturki i shaker box zrobiony z, z fabrykowych tekturek na, na, ram, na zdjęcia. Ja prosiłam Asię, żeby docięła mi to kiedyś. Mm, może widzieliście to na inspiracji, mm, jak robiłam metryczkę w kształcie serca. E, tutaj jeszcze do ozdobienia użyłam takich półperełek z fabryki, e, z fabryki, e, z galerii, przepraszam, galerii, papier, galerii papieru. To nie była fabryka dekoru, tylko galeria papieru. Ozdobiłam sobie jeszcze takimi elementami do wycinania, no i oczywiście moimi ulubionymi listkami z takimi perełkami, takimi, takimi kuleczkami. Całość, czyli album związany jest na taką wstążeczkę Old Fashion Ribbon. Kupiłam ją w sklepie Famiran Polska już jakiś czas temu, ale jak widzicie, ona się tak dziwnie ciągnie. To nie jest taki typowy gnieciuch, tylko właśnie taka, taka, ta, taki gnieciuch, ale poszarpany, o, że tak powiem. Album w środku ma cztery strony, no i oczywiście strony okładkowe zagospodarowane. Widzicie tutaj rameczkę Polaroida z napisem uśmiech. Docięłam sobie do środka taką białą kartkę i nakleiłam na nią z jednego z arkuszy takie elementy ramki, a z drugiej strony mają takie fajne grafiki. No i tutaj zmieści się zdjęcie takie osiem na osiem centymetrów. W ogóle ten album pomieści naprawdę sporo zdjęć, bo około pięćdziesięciu. Jeżeli, słuchajcie, ktoś nie ma ramki, a ma, nie ma ramki z napisem, a na przykład ma samą ramkę i chce zrobić sobie taki, taki fajny motyw, to można śmiało przykleić ten napis. On się super tutaj będzie mieścił, wiecie, wielkościowo tak w tą rameczkę Polaroida i będzie fajną, fajną, fajną taką, fajną ozdobą. Pod spodem, pod tą klapką mamy tutaj kieszeń i matę na zdjęcie dziewięć na trzynaście oraz taga tam włożyłam, takiego większego, i rameczkę do napisania jakichś tam sekretnych notatek.
Tutaj pod tą klapką zrobiłam, a, zrobiłam taki większy trochę niż na warsztatach, e, większy, w sensie więcej e, klapek dałam mm, do wodospadu. Dałam tutaj sześć i napis Kobiecy Świat. Ale generalnie ta strona pomieści trzynaście czternaście zdjęć, słuchajcie, bo tutaj dwanaście zdjęć na, na wodospadzie, pod wodospadem jedno jeszcze i w kieszonce nawet e, można dwa zdjęcia włożyć, nie musi być koniecznie jedno, więc sama ta strona już pomieści sporo zdjęć. Po przeciwnej stronie jest y, książeczka z napisem Za każdą kobietą sukcesu stoi ona sama, ponieważ moja e, klientka jest szefową, więc super się sprawdził ten napis tutaj, super pasował. No i strona taka layoutowa, e, książeczka na zdjęcia dziewięć na trzynaście, a tutaj zmieści się też duże zdjęcie dziesięć na piętnaście. Tutaj pokazuję Wam <laughs> zdjęcie Madzi. No i kolejna strona, bardzo prosta, bo tylko rameczka tego Polaroida. E, oczywiście to jest rameczka za szybką. To jest szybka, e, taka przezroczysta. E, no i belly band, który pomieści e, tutaj też około trzech, czterech, może nawet pięciu zdjęć. Ja tutaj docięłam sobie rameczki, ale źle je docięłam, e, troszeczkę za małe, e, więc później odłożyłam je na bok i docięłam tutaj do dobrego rozmiaru. No to zdjęcie było trochę wypukłe, więc, więc musiałam tutaj zmienić, zmienić te rameczki. Ta druga też była troszkę przymała. Nie wiem, jak ja to zmierzyłam. Ale bez ramek też zdjęcie można wsunąć i też bardzo fajnie się prezentuje. Tutaj jeszcze jest ten belly band ozdobiony taką naklejką tekturkową. No i na kolejnej stronie mamy taką książeczkę zamykaną, zawiązywaną na wstążeczkę. To są właśnie te, te gnieciuchy wstążeczki vintage, ale dobrze mówię. I tutaj te strony ozdobione są papierami. Z tej strony pomieszczą zdjęcie dziesięć na piętnaście. Jak widzicie, cała ta strona pomieści dziesięć na piętnaście, cztery, pięć zdjęć.
A i kolejna strona, taka głęboka kieszeń na zdjęcie. Jak widzicie, tutaj maty ozdobione są stempelkami z napisem foto. Też można zakryć tutaj tego badzika lub po prostu przykleić mniejsze troszkę zdjęcie i zostawić. No i rameczka z napisem przyjaźń, którą Asia robiła na, moje, na, na zamówienie. Ta rameczka była robiona na zamówienie, ale spokojnie można pisać do Asi i Asia Wam też taką zrobi. Tutaj mamy kieszeń boczną, kieszeń boczną, która też pomieści, słuchajcie, zdjęć tyle, ile włożymy. Może niekoniecznie też na matach, ale po prostu wsunięte, e, wsunięte tak do kieszeni. Maty to nie są w sumie żadnym wyznacznikiem, ile ona pomieści zdjęć, to wszystko zależy od tego, ile kto sobie włoży. I tutaj mamy też e, kieszeń ozdobioną napisem wdzięk i czar e, z takimi gwiazdeczkami. Nie wiem, czy Wy je widzicie tutaj po lewej stronie, tak skierowane do prawego rogu. No i kolejna strona, zwykła, zwykła, prosta strona z napisem Twój uśmiech przełamuje lody. Ta tekturka zabezpieczona jest klejem, słuchajcie, zabezpieczyłam ją klejem, magikiem, żeby ona się nie rozwarstwiała, żeby się tutaj nie zniszczyła w tym albumie, to po prostu zakleiłam ją klejem, fajnie, fajnie daje taki połysk. Na kolejnej stronie również jest napis wyembosowany na różowo e, takim, e, wiecie, tuszem, nie tuszem, tylko pudrem z Rangera, taki różowy, pudrowy róż. Różowy, pudrowy róż. <laughs> Pudrowy róż. No i tutaj mamy zdjęcie, e, miejsce, gdzie zdjęcie mieści się dziesięć na piętnaście i kieszonka, taka z takimi tagami, z taką, widzicie, e, rameczką z napisem lśnij. Zamykana oczywiście na magnes. I tutaj już ostatnia strona, napis zdobywaj, wyembosowany bezbarwnym kolorem, ale tekturka jest, słuchajcie, pomalowana tuszem. Tuszem, takim zwykłym tuszem do stemplowania i zaembosowana, fajnie się tak błyszczy. I tutaj zrobiłam już kieszonkę. Jest taka tekturka, ona potrafi. I kieszonka pomieści też zdjęcia. Generalnie dziesięć na piętnaście tak, ale dziewięć na trzynaście również. I również taka, taki, taka karta z kolekcji, z taką fajną grafiką. Te grafiki generalnie są prześliczne, przepiękne. Dwóch dziurkaczy tutaj używałam w tej kolekcji, w tej, nie kolekcji, tylko w tym albumie, jak widzicie.
Nie mogłam się zdecydować, które, także połączyłam ich. No i słuchajcie, co my tutaj mamy? Otwiera się klapka i tutaj jest kieszeń. Również są maty na zdjęcia. dziewięć na trzynaście. I takie tagi z, z kolekcji, już z resztek papieru, ale to fajnie wygląda, taki fajny zapychacz, no, że tak powiem. Takie tagi. No i tutaj mamy książeczkę, mega dużą książeczkę otwieraną do góry. Widzicie? Sporo tego jest. Nie wiem, ile to pomieści. dziesięć zdjęć chyba. Chyba ta książeczka pomieściła, już teraz nie pamiętam, ale chyba tak. Oczywiście wszystko zawiązywane na, na, zamykane na magnes. I z tyłu tutaj użyłam jeszcze takiego arkusza z, z free dodatkami, bo już zabrakło mi papieru. Także tak prezentuje się album. Jestem z niego bardzo, bardzo dumna, jestem zadowolona. E, teraz, kiedy to nagrywam dla Was, to już szykuję kolejny projekt. Tym razem będzie to projekt z kolekcji e, też Mintaya, ale z Harmonii. Także oczekujcie tutaj drugiego filmiku e, prezentującego e, album. Będzie troszeczkę inny, <laughs> ale myślę, myślę, że będzie z tego samego warsztatu stworzony, ponieważ e, bardzo fajnie się słucha Ani przy tworzeniu i, e, i akurat bardzo fajnie mi się go robiło. Trzymajcie się cieplutko, cześć!